Jesteś zadowolony ze swojego życia? Czy twoje perspektywy są rzeczywiście takie, jakich spodziewasz się od niego? Można to jeszcze zmienić. O swojej przyszłości możesz sam zdecydować. Brak ci pieniędzy, liczysz każdy grosz i obserwujesz, jak zmniejszają się twoje oszczędności? Masz sny i marzenia, istnieje tyle pięknych rzeczy, które byś chętnie kupił, gdyby nie pojawiał się problem, jak mam za to wszystko zapłacić? Weź swoją przyszłość do własnych rąk i zrealizuj swoje marzenia, ponieważ możesz sobie na to wszystko pozwolić. Nie wiesz, co cię czeka jutro w pracy? Stres, pośpiech, zbyt mało pewności, nieprzyjemności z przełożonym, który kiedykolwiek może cię zwolnić, jeśli coś mu się nie spodoba. Skończ z tym! Możesz mieć pewne i zadowalające miejsce zatrudnienia. Również ty możesz pracować bez strachu o przyszłość. Pracujesz, abyś mógł studiować, abyś mógł przemienić swoje marzenie o zrobieniu kariery w rzeczywistość? Czy twoi koledzy obarczają cię ich pracą, cierpisz pod wpływem czasowego nacisku? Stale ktoś inny podejmuje za ciebie decyzje? Pracujesz dniami i nocami, a i tak nie awansujesz? Możesz osiągnąć wszystko. Czekają na ciebie nieograniczone możliwości pracy. Zdecyduj się wybrać nową perspektywę. Zaplanuj swoją karierę i zostań swoim własnym szefem. Chcesz wiedzieć, jak można zmienić swoje życie? Tu jest odpowiedź. Spółka akcyjna O V B daje ci szansę. Już od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego O V B jest renomowanym i szybko rosnącym przedsiębiorstwem świadczącym usługi finansowe. Jako jedna z pierwszych firm w tej dziedzinie zrealizowaliśmy i wprowadziliśmy innowacyjną koncepcję Allfinanz. Kolejnym sukcesem było wejście spółki akcyjnej O V B na giełdę w roku dwa tysiące szóstym. O V B posiada w ten sposób najlepszą pozycję, aby mogła ciągle wzrastać na prawie niewyczerpalnym rynku z ogromnymi perspektywami.
Współcześnie O V B działa w czternastu państwach europejskich i w każdym z nich należy do elity w swej dziedzinie. Nie może tego o sobie powiedzieć żadna porównywalna firma. Prawie dziesięć tysięcy pracowników w Europie, zatrudnionych pełnoetatowo albo mających w O V B dodatkowe zatrudnienie, potrafiło zyskać zaufanie ponad dwóch i pół miliona klientów.
Ich bin jetzt seit gut einem Jahr bei O V B. Mir macht die Arbeit Riesenspaß. Ich bin hier in einem ganz tollen Team aufgenommen worden und das hat mir die Entscheidung auch leicht gemacht, meinen bisherigen Beruf aufzugeben und jetzt voll bei der O V B hauptberuflich einzusteigen.
Każdy, kto jest gotów pracować pilnie i z przyjemnością, dostanie od nas swoją szansę. Od początku możesz pracować w O V B na pełny etat, ale nie musisz. Możesz zacząć również jako osoba mająca w O V B dodatkowe zatrudnienie. Spółka O V B oferuje kompletne, prawnie uznane wykształcenie. Naszą profesję mogą wykonywać również ludzie z innych branż. Poza tym, aby zacząć w O V B, nie potrzebujesz własnego kapitału. O V B umożliwia wszystkim swoim pracownikom rozwijać karierę w jednakowych i sprawiedliwych warunkach. Każdy sam podejmuje decyzję, jak daleko chce zajść. Obiektywnie określone kryteria umowy stwarzają możliwość wejścia do grona kierownictwa. W ten sposób jest możliwe planowanie swojej kariery.
Nyní mám několikanásobně vyšší příjem než dřív. Mojí vlastní angažovaností jsem udělala další krok v kariéře. Rozhoduju se sama o tom, jak daleko chci dojít.
Przejście na wyższy szczebel kariery oznacza dla współpracownika O V B również odczuwalną zmianę jego życia. To, co niedawno było jeszcze nieosiągalne, nagle staje się normalnością. Pomału zaczynają się spełniać marzenia, tworzą się porządne podwaliny do poczucia socjalnego bezpieczeństwa. Wreszcie możemy żyć tak, jak każdy z nas tego pragnie. O V B zapewnia nawet różnego rodzaju świadczenia socjalne, które będą korzystne dla Ciebie i Twojej rodziny. Te szczególne świadczenia są określone pisemnie we własnej dodatkowej umowie. O V B również stosownie nagradza wybitne zaangażowanie. Wiemy, jak należy oceniać szczególne osiągnięcia.
Oprócz tego istnieje jeszcze top management. Ci najlepsi pracownicy na stanowiskach kierowniczych bardzo często działają na arenie międzynarodowej i mają do spełnienia dwa istotne zadania. Wyszkolić i wspierać efektywnych pracowników na stanowiskach kierowniczych oraz współpracować w zakresie ekspansji O V B w Europie i przyspieszać ją.
Já jsem se zpočátku sám sebe ptal, jestli je pro mne O V B to správné, ale moje práce se vyplatila. Nikdy jsem si nedovedl představit, čeho všeho se dá dosáhnout. Člověk většinou podceňuje svůj vlastní potenciál.
O V B jest na rynku przyszłości spółką numer jeden. O V B – oferta, która dla każdego może oznaczać lepszą jakość życia. Musisz tylko chcieć. sześćset osiemdziesiąt milionów ludzi w całej Europie stale czeka z nadzieją, że im doradzisz. Wykorzystaj swoją szansę.